W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy bracia, w tej świętej chwili wzywam Was do zanurzenia się w tych modlitwach, które przybliżają nas do serca naszego Stwórcy. Każde słowo jest przypomnieniem Jego nieskończonej dobroci i miłosierdzia. Nie pozwólcie, aby Jego przesłanie zaginęło, ponieważ Bóg ma plan pełen miłości i błogosławieństw dla każdego z Was. Kocham Cię, Panie, bo Ty pierwszy mnie umiłowałeś, wylewając na mnie swoją nieskończoną miłość od pierwszej chwili mojego istnienia. Przez Ducha Świętego, który mieszka w moim sercu, ukazałeś mi swoją łaskę i swoją boską moc, prowadząc mnie i umacniając moje istnienie na każdym kroku. Głęboko dziękuję za to, że wybrałeś mnie na chrześcijanina, abym chodził w Twoim świetle i naśladował przykład Twojego świętego życia. Dziękuję Ci, Panie, za błogosławieństwo bycia częścią Twojej rodziny, za powołanie mnie do życia według Twoich nauk i za zaproszenie mnie do podążania drogą świętości, którą Ty sam wyznaczyłeś dla wszystkich, którzy Cię kochają i naśladują. Oddaję się Tobie całkowicie, Panie, ze wszystkim, czym jestem i co mam, bo wiem, że tylko w Tobie znajdę prawdziwy pokój i cel w tym życiu. Moje serce jest gotowe wiernie podążać za Twoimi naukami i być przemienione przez Twoją boską łaskę. Każdego dnia staram się trwać przy Twoich cnotach, zwłaszcza przy Twojej wiecznej miłości, która nigdy mnie nie opuszcza, i przy Twoim nieskończonym miłosierdziu, które okrywa mnie w chwilach słabości. Oddaję się w Twoje ręce, Panie, abyś działał w moim życiu zgodnie z Twoją doskonałą wolą, prowadząc mnie zawsze drogą prawdy, którą tylko Ty znasz i mi objawiasz. Dziękuję Ci, Boże miłości, za uczynienie mnie Twoim uczniem, za zaufanie mi i za powołanie mnie do służenia Ci w sposób pokorny i wierny. Jestem w pełni świadomy, że nie zasługuję na ten wielki zaszczyt, ale Twoje miłosierdzie czyni mnie godnym Twojego powołania. Ten zaszczyt napełnia mnie ogromną radością i wdzięcznością, bo wiem, że chociaż jestem niedoskonały, wybrałeś mnie, abym był częścią Twojego dzieła w świecie. Spojrzałeś na mnie swoim pełnym miłości wzrokiem, wezwałeś mnie po imieniu i nadałeś mi nieskończoną wartość w Twoich oczach. Zawsze wierząc w moją zdolność do zmiany, wzrostu i stawania się lepszym na każdym kroku, który czynię ku Tobie. Zapraszam Was do zjednoczenia się ze mną w tej modlitwie, czytając te słowa na głos lub w ciszy, abyście mogli otrzymać. Podzielcie się swobodnie swoimi intencjami modlitewnymi w komentarzach. Wiem, że zawsze pragniesz dla mnie tego, co najlepsze, że Twoja miłość do mnie jest głęboka i bezwarunkowa i że przez Twoją boską łaskę poprowadzisz mnie do tego, czego naprawdę potrzebuję dla mojego życia i duchowego wzrostu. Dasz mi wszystko, co jest konieczne, abym mógł żyć w pełni, w harmonii z Twoją wolą i z doskonałymi planami, które masz dla mojego życia.
Jestem przekonany, że przez Twoją miłość i Twoje światło będę w stanie odzwierciedlać Twoją dobroć i Twoją prawdę w tym świecie, który tak bardzo tego potrzebuje. Panie, w Twoje ręce oddaję moje życie, wiedząc, że zawsze poprowadzisz mnie ku temu, co dla mnie dobre, abym mógł być narzędziem Twojego pokoju i miłości w tym świecie. Jesteś Bogiem głęboko dobrym, pełnym nieskończonego współczucia, hojności i dobroci. Twoje miłosierdzie nie ma końca, a wszystko, co czynisz, jest prowadzone przez miłość, która nie zna granic. Nie czuję potrzeby prosić Cię o wszystko, czego pragnę, ponieważ mam pełną wiarę, że znasz moje myśli, moje najskrytsze pragnienia i moje najgłębsze potrzeby, nawet te, których nie jestem w stanie wyrazić. Wiem bez cienia wątpliwości, że jesteś gotów wysłuchać mnie w każdej chwili, zawsze gotów udzielić mi swojego bezwarunkowego wsparcia na każdym etapie mojego życia. Twoja miłość jest wieczna, stała, mocna i nigdy się nie chwieje. Zawsze jest tam, aby dać mi siłę, pocieszenie i wskazówki. Dziękuję Ci, Panie, za wszystkie błogosławieństwa, którymi hojnie mnie dzisiaj obdarzyłeś, za każdy mały i wielki dar, który mi dajesz, nawet gdy na niego nie zasługuję. Głęboko dziękuję Ci za największy dar ze wszystkich, samo życie, które pozwalasz mi przeżywać pod Twoim kochającym spojrzeniem, w Twojej stałej obecności. Dziękuję Ci, Panie, za wszystko, co dla mnie przygotowałeś, zarówno to, co już przyszło do mojego życia, jak i to, co ma nadejść. Wiem, że Ty w swojej nieskończonej mądrości i miłości zawsze przygotowujesz dla mnie to, co najlepsze, nawet gdy nie do końca rozumiem Twój plan. Dziękuję za każdą chwilę tego dnia, za powietrze, którym oddycham, za każdy świt i każdy zmierzch, który mi dajesz. Za ukochane osoby, które postawiłeś w moim życiu i za możliwości, które mi dajesz, aby rosnąć i uczyć się. Dziękuję Ci również za Twoją kochającą i stałą opiekę, która otacza mnie każdego dnia, bez konieczności proszenia o nią, wiedząc, że zawsze jesteś obecny na każdym kroku, który stawiam. Dzisiaj, Panie, podnoszę ręce z sercem pełnym wdzięczności, z poczuciem zwycięstwa i pokoju w moim jestestwie, bo wiem, że chociaż dni nie zawsze są łatwe, Ty zawsze jesteś ze mną i mnie podtrzymujesz. Dzisiaj czuję się pełen radości, bo wiem, że na koniec każdego dnia będę mógł spojrzeć wstecz z zadowoleniem i radością, z pewnością, że udało mi się pokonać próby, które przyniosło mi życie. Moje serce jest w pokoju, bo nie jestem sam w tej podróży. Ty, mój Boże, zawsze jesteś u mego boku, prowadząc mnie swoim światłem, chroniąc mnie swoją siłą i dając mi mądrość do podejmowania właściwych decyzji. Dziękuję, że z Twoją pomocą osiągnąłem swoje cele i pokonałem wyzwania, które pojawiły się na mojej drodze. Kocham Cię głęboko, Panie, i w pełni ufam Twojej mocy i mądrości.
Wysławiam Cię wszystkim, czym jestem, uznając Twoją nieskończoną dobroć i dziękując Ci za wszystkie błogosławieństwa, które mi codziennie udzielasz. Moja wdzięczność jest ogromna za Twoją stałą ochronę, za tę obecność, której nigdy mi nie brakuje, która daje mi bezpieczeństwo w każdej chwili niepewności. Dziękuję za napełnianie mnie Twoją siłą, gdy czuję się słaby, za dodawanie mi otuchy, gdy duch słabnie i za odnawianie mnie, gdy najbardziej tego potrzebuję. Wysławiam Cię, Panie, i moje serce pada przed Tobą na kolana w dziękczynieniu za Twoją nieskończoną hojność. Dzisiaj odnawiam moje zobowiązanie, aby pozwolić Twojemu duchowi w pełni zamieszkać we mnie. Pozwól mi być odbiciem Twojej miłości w tym świecie, żyjąc zgodnie z Twoimi naukami, pozwalając, aby Twoje światło kierowało każdą moją myślą i działaniem. Niech Ty królujesz w moim sercu, a Twoja miłość objawia się przez moje słowa i czyny, abym mógł być narzędziem Twojego pokoju i miłosierdzia. Niech w moim codziennym życiu znajdę spokój, żyję w harmonii z innymi i będę wsparciem dla tych, z którymi dzielę moją drogę, pomagając i rozumiejąc tych, którzy najbardziej tego potrzebują. Znajduję się w Twojej boskiej obecności z sercem pełnym ufności, wiedząc, że Twoja miłość mnie otacza i napełnia głęboką radością. Pokojem, który tylko Ty możesz dać i ogromną wdzięcznością za wszystko, co dla mnie czynisz. Moje serce przepełnia radość, wiedząc, że jesteś blisko mnie w każdej chwili, dając mi siłę potrzebną do stawienia czoła wyzwaniom i przeszkodom, które mogą pojawić się w moim życiu. Chociaż droga nie zawsze jest łatwa, wiem, że Twoja miłość mnie podtrzymuje i że z Twoją łaską zawsze mam siłę, by iść naprzód. Otwieram się na Ciebie całkowicie, Panie, oddając Ci moje życie bez zastrzeżeń, ufając w pełni, że Ty jesteś tym, który kieruje moimi krokami i prowadzi mnie drogą pokoju i sprawiedliwości. Jestem gotów pozwolić, abyś dysponował moim życiem zgodnie z Twoją doskonałą wolą, wiedząc, że wszystko, co czynisz, ma cel dla mojego dobra i dobra wszystkich, którzy mnie otaczają. W każdej chwili pragnę być otwarty na Twoje przewodnictwo i słuchać Twojego głosu w głębi mojego jestestwa, aby zawsze kroczyć w Twoim świetle i Twojej prawdzie. Niech we wszystkim, co czynię i mówię, zawsze szukam dobra innych. Niech moje słowa nigdy nie będą słowami osądu, lecz błogosławieństwa, współczucia i miłości. Chcę, aby moje czyny odzwierciedlały Twoją miłość i aby przez nie ci, którzy mnie otaczają, mogli poczuć Twoją obecność i poznać Twoją dobroć. Moim największym pragnieniem jest chwalić Twoje święte imię, nie tylko moimi słowami, ale także każdym działaniem, które podejmuję, aby wszystko, co czynię w moim życiu, było świadectwem Twojej miłości i miłosierdzia. Dziękuję Ci, Panie, że, że nigdy mnie nie opuszczasz, że zawsze jesteś u mego boku, nawet w najtrudniejszych chwilach, gdy wydaje się, że wszystko jest przeciwko mnie.
Dziękuję za danie mi możliwości doświadczania Twojej cudownej miłości każdego dnia, za obdarzanie mnie pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie i za pomoc w wzrastaniu i dojrzewaniu w Twojej łasce. Jestem wdzięczny za każde błogosławieństwo, które mi dajesz, za każdą lekcję, której uczę się po drodze i za każdą chwilę pocieszenia, którą znajduję w Twojej obecności. Mam pewność, że ci, którzy zbliżają się do Ciebie ze szczerym sercem i mocną wiarą, nigdy nie zostają zawiedzeni. Zawsze jesteś gotów przyjąć swoje dzieci z otwartymi ramionami, bez względu na nasze winy czy słabości. Dlatego zbliżam się do Ciebie z pełną ufnością, wiedząc, że nie ma niczego, czego pragnąłbyś bardziej niż mojego dobra, mojego pokoju i mojego zbawienia. W Tobie znajduję wszystko, czego potrzebuję i wiem, że kto ma Cię w sercu, nigdy nie brakuje mu tego, co konieczne. Dzisiaj, Panie, oddaję Ci wszystko, czym jestem, bez zastrzeżeń ani warunków, ponieważ w Tobie znajduję mój prawdziwy pokój, szczęście i cel w życiu. Ty jesteś drogą, prawdą i życiem i w Tobie w pełni ufam. Dziękuję za bycie moim schronieniem, moją twierdzą i moim przewodnikiem na każdym kroku, który stawiam. Oddaję Ci moje życie, moje jestestwo i moją duszę, wiedząc, że w Tobie wszystko ma sens i że zawsze będę kochany, chroniony i prowadzony. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjaciele w wierze, jeśli czujecie, że ta modlitwa przyniosła nadzieję waszym sercom, zachęcam was do polubienia jej i podzielenia się nią z tymi, których kochacie. Rozpowszechniajmy razem Słowo Boże i Jego nieskończoną miłość. Subskrybujcie ten kanał, aby otrzymywać codzienne modlitwy, które napełnią was siłą i celem. Pamiętajcie, że nie ma małej modlitwy ani nieznaczącego działania, gdy staramy się zbliżyć do Pana.